Hej, cześć, witajcie z tej strony Piotrek, gdzie będziemy grali w bardzo fajną grę, która ma nazwę Clash Royale. I tak, gra Clash Royale jest, y, to można powiedzieć, taką popularną grę, grą, która akurat już w Niemczech bardzo dużo ludzi gra. I tak ludzie, co mogę powiedzieć o tej grze? O tej grze mogę powiedzieć, że ta gra jest zajebista. W tej grze chodzi o to, że mamy te takie skrzyneczki, otwieramy i dostajemy takie zajebiste karty. I tak, w tych kartach also, ym, y, są karty normalne, są karty. Y, dobrze powiem teraz? Ray? Ray? Ray chyba dobrze powiedziałem, Ray. I są jeszcze, jeszcze epickie karty, są jeszcze legendarne i ja chciałbym, also szczerze, szczerze powiem wam, że chciałbym y, Ice Wizard, czyli y, czyli magik lodu, jakby to powiedzieć, to jest legendarna karta, tak. Tutaj mamy też inne karty, które mogę ja dostać na mojej aktualnej y, arenie, czyli Arena pięć, y, tak, jest Arena sześć, jest Arena siedem, osiem, dziewięć i dziesięć, nie, dziesięć jeszcze nie ma, może wyjdzie. Jeszcze jest Arena trzy, dwa, jeden i chyba w Arenie trzy, nie, nie dostaje się kart, nie, nie dostaje się legendarnej karty, ale już mogę sobie dostać z Areny cztery i z Areny pięć. E, właśnie, ja już mam piecyk, mam e, takie ogniowe, jakby to powiedzieć, takie duszki. No i dobra, żeby odcinek nie był aż taki długi, to sobie zagramy. E, czekajcie, sobie wezmę mój deck, wybiorę. I tak. Skrzynek już nie otwierałem, będę musiał sobie otworzyć, ale ja czekam, może jakaś złota skrzyneczka będzie. No i dobra, mam poziom siódmy, koleś ma poziom piąty. Okej. No i dobra, yy, al... Nie no dobra, zrobimy tak, o. Zrobimy to tak. Jeszcze ktoś tam gra w to na Facebooku, nie wiem, ktoś z moich znajomych gra w to jeszcze. No ale jest jak jest, dobra. Właśnie. Baby Dragon jest bardzo dobry, szczerze, bo bardzo dobry. Tak, i tak samo jak książę, tak. Nie wiem, czy słychać, ale chyba słychać, jak gra piosenka w tle, właśnie. Pościszyłem specjalnie y, grę, żeby, żeby po prostu można było y, usłyszeć ten dubstep, który teraz leci. Jeśli, jeśli go nie słyszycie, to sobie tak przygłośnię telefon. No i dobra, zobaczmy. Tak, już jeden odcinek miałem, ale go po prostu źle nazwałem, że się go po prostu nie da znaleźć. Właśnie nie da się po prostu znaleźć te, tego odcinka. I to było już głupie ode mnie. Powiem wam, to było, to było serio głupie ode mnie, że napisałem po prostu y, taką nazwę y, tego odcinka. No i dobra. Koleś sobie jakoś radzi. Well played. No i dobra.
Szkielety, szkielety sobie nawet nie poradzą ze mną. Okej. On se poszedł. No i faj, fajna gra, szczerze polecam wam. Możecie sobie tam na Play Store znaleźć yy, grę yy, Clash Royale. Jeszcze jest taka sama gra pod nazwą Cle Clash of Clans, właśnie Clash of Clans. Yy, po prostu takie same charaktery, tylko że tam chodzi, żebyśmy zbudowali miasteczko. I to miasteczko jest gdzieś tam. Gdzieś tam jest sam, nie wiem. Mamy po prostu taką małą planszę i tam musimy po prostu zbudować domki i tak dalej. Ratusz. Ratusz? Dobrze powiedziałem, ratusz, tak. No i dobra, zobaczmy teraz, jak to wyjdzie. A, super, on sobie postawił bombera. Ale ja wiem, co ma postawić, ludzie. Nie muszę się martwić nawet. No i dobra. Minionki, tak, minionki każdy z nas was. Te bananowe takie y, ludziki, nie no, ludziki nie powiem, nie powiem, że ludziki, tylko że po prostu takie y, bananowe, żółte stworki, o tak to powiem. Bardzo śmieszne, ja tam oglądałem film, film w kinie, oglądałem, ba bardzo fajny, śmieszny, śmieszny po prostu. I dobra, poradzicie sobie? E, nie poradzicie sobie, ale okej. Czekajcie, cholera jasna. Czekajcie. O kurde. A to... No dobra, ja zginę, ludzie, ja zginę, przegra... przegrałem i zgi zginąłem. Wow! Wow, już było prawie, ludzie, już było prawie. Tak, odcinek będzie gdzieś tak dziesięć minut trwał. Właśnie i tak, jestem trochę chory, ludzie, jestem trochę chory, sorry. Jestem chory po prostu. W szkole byłem, ale to tylko tak na chwilę, ale już poje pojechałem do domu. No mama mnie podwiozła. No i dobra, tak, tutaj mamy te lew, level, gold, mamy, mamy też y, gems, tak, czyli takie smaragdy. Tak, możemy sobie na przykład kartę ulepszyć. Ja sobie tam nie ulepszę aż tak tyle. Ja sobie ulepszę tą kartę, którą chcę. A teraz na przykład chcę moje te Fire Spirits ulepszyć. Yy, właśnie. I tutaj na przykład, o, koleś dostał już tą zarobistą kartę. Battle Deck, właśnie, search możemy sobie znaleźć. Aha, i... No właśnie, teraz będę mógł się na przykład zalogować na fejsie. Bardzo fajnie. E, e, Okej, tak. O, patrzcie, chu, o, no zajebiście, patrzcie. Ktoś też gra w Clash Royale.
Fajnie. Czekajcie, with profile sobie zobacz, zobaczę. Hubert, to Hubert zajebiście. Wow. Nie no, on już dobry jest ode mnie, no zobaczcie. Gigant, no nie lepszy ode mnie, no ale jest bardzo dobry. Tak. To jest Ray, właśnie, to są te karty takie. Battle. Aha, o kurwa. Ja sobie skopiowałem. T- ja nie mogę, ja sobie to serio skopiowałem. Ludzie, serio. Skopiowałem to sobie. Jestem głupi, serio, ja jestem głupi, bo sobie kopiuję. O. Powiem wam szczerze, że nie jest zły. O, ten deck nie jest zły, ale ja go nie użyłam, ja użyłam czegoś takiego. Ja użyłem na przykład Fireballa zamiast y, strzału, czy zamiast y, księ księcia? Nie, to nie książę, to jest, y, to jest ten. To jest rycerz właśnie. Tak na przykład jakieś tam inne karty, jakieś, o, patrzcie, wiedźma, czy tam, o, princ. To używam szczerze, szczerze powiem, że używam. No i sobie teraz zagramy jeszcze raz. Może dzisiaj jeszcze jakiś odcinek przyjdzie. Sam nie wiem. Ale dobra, home. Aha, on nie ma klanu, okej. Okej. Zobaczmy, Hog Rider. O Boże, teraz nie wiem, co ja mam wstawiać, ludzie. Ale Wizard, Wizard, Wizard jest najlepszy. Nie wiem, czy on sobie da radę. Ale on chyba wyszedł z gry. Nie, nie wyszedł. O. To są ludzie, którzy wychodzą z gry, bo się boją, że przegrają. Ale do tego potrzeba, potrzeba serio dobrej statystyki. E, dobrej strategii, przepraszam. I tak. E, Sorry, że tam chrocham nosem, czy tam ciągam nosem, wiecie, sorry. E, Sorka, szczerze powiem, e, bo po prostu jestem chory, tak, jestem chory. Najgorsze, co może u youtubera być, to jest, żeby, żeby, żeby być chorym. I dobra, zobaczcie, no barbarzyńcy se lecą pięknie, wszystko gra jak gitara. Barbarzyńcy biegną. Po prostu taki, taki stylowy dzień w Clash Royale. Powiem szczerze. Tak teraz, y, jak już powiedziałem, jest jeszcze inna gra, która ma nazwę Clash of Clans. Musicie sobie napisać C O C, czyli C O C, i wtedy wam coś takiego wyskoczy. Yy, za, bardzo fajna gra. Podoba mi się. <coughs> O, cholera. Tak. Dziękuję, jeśli ktoś powiedział na zdrowie, czy tam napisał na zdrowie. No ale dobra. Zobaczę, no dobra, Pekka sobie nie radzi aż tak. Ale ja sobie sam radzę. Czekajcie. O, zajebiście. Tak, y, duża Pekka. Duża Pekka bardzo dużo damage daje i on ma na poziomie drugim. Patrzcie, i tego jeszcze wam nie powiedziałem, ale to są takie osoby, które mają na przykład Pekka na poziomie drugim, czyli epicka karta, która jest bardzo trudno, bardzo trudno ją znaleźć.
Serio, o przegrywa? Czy on... Kurwa mać! Pierdolony. Skurwysyn. Widzieliście to? Widzieliście to? Kurwa. Nie no, nie no, koczę, nie, żartuję, nie, nie, koczę z YouTube, z YouTube'em. Ale serio, co za skurwysyn. Widzieliście to? Kurwa. Nie no, dobry jest, dobry. Tak jest, słuchajcie, shop, to ja już wam pokazałem. Właśnie, do kupienia. Baby Dragon bym mógł sobie szczerze kupił. Bym mógł sobie skupić. Szczerze wam powiem. Słuchajcie, to chyba pierdolę czterysta. Pff, nie za dużo, nie za mało. Właśnie, no i dobra, ostat-, ostatni pojedynek. Tak, odcinek nie będzie aż tak długo trwał, bo YouTube nie akceptuje mi filmików, e, które trwają dwadzieścia, dwa, e, dwadzieścia minut właśnie, bo teraz spróbowałem sobie wszystko po prostu, wszystko powiedziałam, ale wtedy co wyszło, to wyszło to tak, że jak wszystko już powiedziałam, to już zapomniałam na początku. I to była ta masakra, ludzie. Kurwa, co za chuj! Złamany. Czekajcie, wezmę, no super. Nie udało mi się, serio, mi się to, mi się to nie udało, ludzie. A tam kurwa, nie, odcho- nie obchodzi mnie tak gówno. Zobaczcie, o, niech się cieszy, że w ogóle coś mu tutaj popadło. Czekajcie. Bomber, no bomber, bo bomber może tobie się uda. O, zabiorą mi po, po dwadzieścia damage'a. O, fajnie. No i dobra. Ile on w ogóle zadaże, zadaje... Y, kurwa. Widzicie? I to mnie wkurza, bo jakaś głupia aplikacja pokazuje mi reklamy, a ja nawet nie chcę reklam, bo ja nie lubię, ja nie lubię reklam. Ej, właśnie pierdol się, się połamany. Kurwa, z, z tej gry się może bardzo, bardzo, bardzo może się tutaj wkurzyć, powiem wam. Ja się w tej grze wkurzyłem chyba ze sto tysiąc, z tysiąc razy, ale serio, przepraszam, że przeklinam, ludzie. Po prostu jestem chory, jestem zdenerwowany, jestem też... Yy... O Boże, nawet tego nie można słowami powiedzieć. Kurwa, o, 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 o. Jep. Dzięki, dzięki, dzięki. No i dobra, teraz albo, albo, albo nie. Czekajcie. Sobie tak o zrobimy.
Sobie tak zrobimy. Ubera tutaj zasadzę, patrzcie. Ja zajebiście, no i gra gitara, ludzie, no gra i gitara, no i o to chodzi w tych grach. No albo nie gra gitara, bo nie ma gitary. Nie no, jest gitara, ale ja nie mam. <laughs> Ale dobra, czekajcie, tak. Słychać cały czas dubstep pieśni, tak to... Kurwa mać, ty ten panek kutasie. Kurwa, sorry. Sorry, serio, że przeklinam, ale po prostu masakra. Nie, ja, ja chcę wygrać, ja chcę wygrać i tyle. Yy, chyba powinno to jakoś iść. Czekajcie, o, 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 o. I o to chodzi w tych grach, ludzie. I o to chodzi, że ja wygram. I teraz w końcu wygram, czekajcie. Kurwa. No i super. A teraz będzie chyba... Nie wiem, czy słychać w ogóle. Tak, chyba słychać. Chyba słychać, ludzie. Ale dobra, udało mi się, ludzie. Udało mi się, nareszcie. On jeszcze miał tego, on jeszcze miał yy, X-Bow. Kurwa! Serio, wkurzacie mnie! Patrzcie! Ja, ja otwieram teraz tą skrzynkę, a ja bym mógł sobie tą otworzyć, no ale okej. Dobra, ludziska. Dziękuję za oglądanie, do następnego i myślę, że odcinek się wam spodoba. Jeśli się wam spodoba, to zostawcie łapkę w górę, żebym po prostu wiedział, że wam się to spodobało. Może drugim razem się postaram, troszkę bez przeklinania i troszkę spokojnie. No ale dobra, dziękuję wam i na razie i cześć!